Witam, nazywam się Szymon Ziółkowski i dziś pokażę Wam, jak zrobić napis w programie gimp2. Klikamy plik, utwórz, niech będzie logo, łaciate, wpisujemy swoje imię, na przykład imię, tak? Tutaj wybieramy kolor, taki niech będzie, OK. Powstał nam już napis. Następnie bierzemy filtry, dekoracje, poszarpana krawędź na przykład. O, ten kolor też jest naprawdę ładny. Klikamy OK. Powstaje nam taki oto napis. Do tego możemy wybrać filtry, światło i cień, efekty świetlne. Ustawiamy sobie w danym punkcie, w którym chcemy. Na przykład taka jest opcja, tak? Niech będzie tak. Klikamy OK. I teraz zapisujemy i wybieramy plik. I tutaj uwaga, wybieramy wyeksportuj, ponieważ GIMP nie czyta formatu JPG. I na przykład nadajemy szymon.jpg na pulpicie. Wyeksportuj. Dziękuję za obejrzenie filmiku.